Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was standardowo na starego, dobrego vloga. Mamy niedzielę, słuchajcie, jest godzina 11:45. Ja właśnie skończyłam się ogarniać, zostały mi tak naprawdę tylko włosy. I będę się zbierać powoli, słuchajcie, do moich rodziców, ponieważ dzisiaj moi rodzice zaprosili mnie na obiad, bo Adi wyjechał, wraca dzisiaj wieczorem, a później idziemy z całą rodziną, całym moim rodzeństwem, jedziemy do zoo. Ogólnie plan był taki, że mieliśmy pojechać do parku miniatur w Inwałdzie. Byliśmy tam lata, lata temu, natomiast stwierdziliśmy, że to nie ma sensu za bardzo, ponieważ mój tata jest w pracy, wraca po południu, no i po prostu sama trasa tam, zanim byśmy dojechali, zanim co, no to trochę by minęło, więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. A bliżej mamy zoo w Chorzowie, w którym już byliśmy wielokrotnie. Agatka też tam była już chyba kilka razy, ale jest po prostu bliżej i po prostu, żeby spędzić miło razem czas. Wczoraj też był u mnie mój wujek, który przywiózł mi, słuchajcie, z Niemiec zapas płynów do płukania marki Küchelweich. To niemiecka odmiana płynów do płukania z Cocolino. Natomiast wiecie, ile kosztują u nas płyny Cocolino. Ja zawsze, jeżeli ktoś jest w Niemczech, albo jak sama jestem w Niemczech, to przywożę sobie właśnie zapas Küchelweicha, ponieważ on, słuchajcie, kosztuje euro 59. U nas Cocolino kosztuje bez promocji jakoś chyba 15 zł, więc zawsze jak jestem, to sobie przywożę właśnie, albo kogoś proszę, żeby mi przywiózł zapas właśnie <clears throat> płynów do płukania, więc idę je zaraz schować. No i co, chciałabym troszeczkę jeszcze przed wyjściem ogarnąć w domu. Wczoraj, słuchajcie, udało mi się posadzić kwiaty, poprosiłam moją przyjaciółkę o pomoc i na początku jeździłyśmy po różnych sklepach, żeby dorwać w ogóle jakieś fajne kwiaty. Natomiast udało się, sukces, słuchajcie, więc mam zasadzone kwiaty. Muszę jedynie posprzątać jeszcze na balkonie, wyszorować dywan i tak dalej, i tak dalej. Mam na balkonie jeszcze kilka kartonów ze świec, których chciałabym się pozbyć, więc tutaj też muszę poprosić moją przyjaciółkę, żeby to zabrała. Myślę, że wyszło naprawdę bardzo ładnie i jestem dumna. Słuchajcie, dzisiaj jest przepiękna pogoda. Rano wyszłam z psem i było tak gorąco, że chyba zdecyduję się przebrać, bo mam na sobie t-shirt i taką długą, plisowaną spódnicę.
Ale jest strasznie gorąco, więc myślę, że ubiorę dzisiaj jakieś spodenki, bo tak jak mówię, pogoda dzisiaj dopisuje. Udało mi się też w ten weekend wyprać dywan, słuchajcie. Zaraz Wam pokażę, bo dokupiłam ostatnio parę rzeczy do salonu i w ogóle muszę zdjąć jeden plakat, bo troszkę spadł i jest krzywo, <laughs> więc muszę go zdjąć. Przykleję go sobie na taką dwustronną tasiemkę. Tutaj akurat mam taką dwustronną taśmę firmy Tesa. Ona mi się fajnie sprawdza. W ogóle nawet lustro, takie duże lustro w łazience mamy przyklejone właśnie na taką taśmę i fantastycznie się sprawdza, nic nam nie odpada i jesteśmy po prostu bardzo, bardzo z niej zadowoleni. Dostałam wczoraj SMS-a i jak strasznie się ucieszyłam, ponieważ dostałam SMS-a z IKEA, że planowana jest dostawa frontów do kuchni, których nam brakuje. Cały czas jesteśmy bez tych frontów już od listopada, bo cały czas są niedostępne w całej Polsce. No i właśnie szacowany czas to jest około 15 czerwca, ale włączyłam sobie po prostu powiadomienie, że jak będą dostępne, to dostanę SMS-a. No i w końcu skończymy kuchnię. Bardzo się z tego powodu cieszę. Z jednej strony już się tak trochę przyzwyczaiłam do tego, że mam otwartą kuchnię, ale no jednak chciałabym, żeby to było skończone, więc nie mogę się doczekać, aż przyjdą fronty. Teraz zabieram Was do salonu. Dobrze, tak się prezentuje ten dywan, o którym Wam mówiłam. Dorwałam go w Obi, słuchajcie, na takiej promocji, że aż szok, ponieważ był przeceniony, słuchajcie, z 550 zł na całe 160. <laughs> I stwierdziłam, że zrobiłam deala życia, jestem z niego super zadowolona, jest taki super mięciusi, przyjemny, ale musiałam go wyprać tutaj z tej strony, ponieważ no, pandzie zdarzyła się niestety mała wpadka, jeżeli chodzi o siusianie w domu na dywanie nowiutkim. No i musiałam go wyprać i miałam, powiem Wam, nie lada problem, jak usunąć mocz psa z dywanu. Zorientowałam się z samego rana, że ten łobuz, nuty, tak, że tutaj mi nasiusiała, kiedy ten mocz był już jakby, wiecie, taki wchłonięty, więc nie mogłam jakby zareagować od razu. I musiałam tutaj no parę razy zrobić małą akcję ratunkową. Jeszcze jest troszkę wilgotny, więc sobie schnie. Natomiast mam nadzieję, że uda mi się pozbyć tej plamy, która tutaj była. Jeżeli nie, no to w ostatecznym przypadku obrócę po prostu ten dywan tym rogiem pod kanapę i nie będzie aż tak widoczne. No ale cóż, tak też się zdarza. Jeżeli chodzi o inne nowości, to są właśnie te plakaty, które się pojawiły tutaj na ścianie. To jest zdjęcie z naszego ślubu. No i jak widzicie, trochę spadło, więc muszę zdjąć, poprawić i przykleić na tą dwustronną taśmę. Tutaj jest plakat z naszej podróży poślubnej na Malediwy i wywołałam sobie właśnie te dwa zdjęcia i myślę, że naprawdę bardzo fajnie tutaj wyglądają. Pokażę Wam jeszcze te kwiaty.
No i jeszcze oprócz kwiatów na balkonie pojawiły się zasłony. Zasłony zamówiłam, słuchajcie, na Allegro. Jest to taka ciężka, welurkowa zasłona. Jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Na tyle jest fajna, że moja mama stwierdziła, że też sobie zamówi takie do siebie, do domu. I one są, słuchajcie, takie długie, że one mi właśnie tak leżą na podłodze, co mi się bardzo podoba. No i tak to wygląda. Z drugiej strony jest taka sama i jestem przeszczęśliwa. Teraz mogę powiedzieć, że salon jest w zasadzie prawie gotowy. Jeszcze brakuje mi jakiegoś stolika kawowego, ale powiem Wam, że z tego, co się rozglądam, to nic mi się takiego nie podoba, więc po prostu poczekam na coś takiego super <laughs> i wtedy myślę, że salon już będzie w pełni gotowy. I tak jestem szczęśliwa z tego, jak to teraz wygląda. Także tak to się prezentuje. Pranie oczywiście zrobione świeże, więc się suszy. No i ten dywan, nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się go uratować. Jeżeli macie jakieś takie sprawdzone sposoby na pozbycie się plam, bo już próbowałam naprawdę wszystkiego. Próbowałam płynu do dywanów, próbowałam płynu takiego uniwersalnego, próbowałam sody oczyszczonej, próbowałam nawet ocet, więc wszystko to już tutaj zastosowałam. Zauważyłam też, że po praniu właśnie ten dywan w tym miejscu jakby zmienił trochę swoją strukturę. Zachowuje się też troszeczkę inaczej niż reszta dywanu. Nie wiem, może będę musiała wyczesać to w tym miejscu, zobaczymy. Na razie czekam, aż mi to wyschnie. Co ty <laughs> robisz? No musi się pomisiać, musi się pomisiać. Także tak to na tą chwilę wygląda. Ja zabieram się za chowanie tych płynów, trochę tutaj ogarnę i wezmę się za włosy, żeby jakoś dzisiaj <laughs> wyglądać.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was już kolejnego dnia. Stwierdziłam, że zrobię Wam taki mały haul zakupowy, ponieważ wróciłam właśnie z zakupów, odebrałam również paczki z paczkomatu, no i trochę się tego nazbierało, więc stwierdziłam, że zrobimy sobie jeszcze na tym vlogu właśnie taki mały haul kosmetyczno-ubraniowo-rzeczowo, <laughs> ponieważ mam tutaj i rzeczy do domu, i jeden ciuch, i w większości kosmetyki, ponieważ jutro wybieram się do Węgierskiej Górki, gdzie będę malowała kilka osób i po prostu brakowało mi kilku rzeczy, więc stwierdziłam, że Wam pokażę. No i co? Zaczynamy. Zacznijmy od tego, co kupiłam dzisiaj, ponieważ dzisiaj pojechałam też stacjonarnie do Rossmanna, w zasadzie do kilku, ponieważ jednej rzeczy nie mogłam znaleźć. Może zacznijmy od niej. Nie potrafiłam znaleźć w kilku Rossmannach żadnego tak naprawdę kleju do rzęs, a brakowało mi właśnie dla klientek, ponieważ te, co mam, już mi się kończą i po prostu nie wiem, czy mi starczą, więc wolę mieć, wiecie, w zapasie.
I w trzecim Rossmannie dorwałam, słuchajcie, klej Duo. To jest ta wersja szybko schnąca. Tak naprawdę nie miałam innego wyboru, był to jedyny klej Duo dostępny, więc stwierdziłam, że wezmę, bo i tak mi brakuje. Przepłaciłam za niego oczywiście w Rossmannie, bo ja go kupuję online gdzieś na Minty albo na Cocolicie. Zawsze wychodzi dużo taniej niż wiadomo gdzieś tam w Rossmannie. Natomiast no, potrzebuję na już, więc musiałam wziąć. Następnie co kupiłam dzisiaj, jest to tonik. Nowość u mnie, tonik do twarzy balansujący z OnlyBio. Ja u siebie mam ten tonik z kwasami, natomiast stwierdziłam, że dla klientek potrzebuję bardziej uniwersalnego produktu. No i padło właśnie na ten z OnlyBio. Uwielbiam ich produkty do włosów, dlatego mam ogromną nadzieję, że ten również mi się sprawdzi. Ogromny, ogromny plus za szklaną butelkę. Doceniam naprawdę. No i mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Tak jak mówię, jest to balansujący tonik do twarzy, 98% składników pochodzenia naturalnego. Może dla niektórych to być ważne, dlatego wspominam o tym. Następnie, co dzisiaj kupiłam, to kupiłam standardowo korektor z Catrice, ten wodoodporny. Dosłownie teraz mi się kończy już. Zawsze jak kończę ten korektor, to wyciągam jeszcze sobie tą uszczelkę, która tam jest w środku, dzięki czemu mogę jeszcze zużyć trochę produktu. Natomiast już tą uszczelkę wyciągnęłam i mam go naprawdę na wykończeniu, dlatego stwierdziłam, że zamówię sobie nowe opakowanie, żeby mieć w zapasie. Następna rzecz, którą kupiłam dzisiaj, również mi się kończy, jest to tusz do rzęs, niezmiennie u mnie jeden i ten sam. Kocham ten produkt, uwielbiam go za tą szczoteczkę silikonową, która przepięknie rozdziela rzęsy. No jest po prostu fantastyczny ten produkt. Nie jest wodoodporny, więc jeżeli szukacie czegoś wodoodpornego, to niestety to nie będzie ten tusz. Natomiast tak na co dzień uwielbiam, fantastyczny produkt. No i ostatnia rzecz, którą zakupiłam dzisiaj z takich rzeczy kosmetycznych, to jest to rozświetlacz. W zasadzie nie miałam kupować żadnego rozświetlacza. Miałam jeden na oku, ale nie był dostępny. Znalazłam rozświetlacz z Catrice, który bardzo mi się spodobał kolorkiem, ponieważ jest to taki szampańsko-złoty kolor, idealny na lato. Myślę, że wielu karnacjom również będzie on pasował. I zamówiłam go z polecenia Maxineczki, ponieważ dzisiaj rano jak się malowałam, to oglądałam właśnie film Maxineczki i jak się nie mylę, ona smarowała sobie tym dekolt. No i jak już zobaczyłam go na szafce i tak ładnie się błyszczał, no to sami wiecie. Więc kupiłam, mam nadzieję, że fajnie mi się sprawdzi i nie tylko mi, jak i moim klientkom. No i dobrze, przebrnęliśmy przez zakupy kosmetyczne z dnia dzisiejszego. Przejdźmy teraz do zakupów kosmetycznych, które zamówiłam na Cocolicie. Nie jest żadna współpraca, ja zazwyczaj zawsze sobie sprawdzam i Minty Shop, i Cocolitę, które mają aktualnie najlepsze ceny. No i wtedy gdzieś tam chyba Cocolita miała troszeczkę lepsze. Coś tam też było w promocji, więc zamówiłam na Cocolicie. Przede wszystkim zamówiłam Niechcący 2.
Ale u mnie się nie zmarnują, słuchajcie. Dwa fiksery z Golden Rose. Ja bardzo lubię te fiksery, to już jest moje któreś tam opakowanie. Dosłownie dzisiaj skończyłam moją mgiełkę, dlatego cieszę się, że już mi doszły i bardzo się cieszę, że zdążyło w ogóle to zamówienie dojść przed jutrem, bo jutro o 8 rano już muszę być na miejscu tam w Węgierskiej Górce, dlatego cieszę się, że doszło. Także mam dwa spraye, będę miała w zapasie, na pewno się u mnie nie zmarnują. I następnie produkty, w zasadzie trzy produkty, które kupiłam z polecenia makijażystki, która malowała mnie na mój ślub. Pozdrawiam Kornelia, jeżeli oglądasz. No i oczywiście jak Kornelia poleca, no to musiałam polecieć do sklepu i to kupić, a w zasadzie wejść na stronę internetową i to kupić. Przede wszystkim mam korektory. Znowu korektory, ale tak jak mówię, no teraz mamy sezon ślubny, więc u mnie się na pewno nie zmarnują. Zamówiłam dwa korektory z Eveline i to są te korektory 24 godziny, full coverage, czyli mają podobno pełne krycie, ale zaufam tutaj Kornelii i zobaczymy. Wzięłam je w dwóch odcieniach z myślą o moich klientkach. Mam kolorek light i mam kolorek 2 natural, więc tak jak mówię, będą w zapasie, u mnie się nie zmarnują. I następnie dwa podkłady, które kupiłam również z polecenia mojej Kornelii, czyli podkład rozświetlający z AA. Podobno bardzo fajny na co dzień, warto też go sobie łączyć z innymi podkładami, na przykład takimi jak Lovely Camouflage Foundation. I ja go wzięłam w odcieniu beige, a ten wzięłam w odcieniu Vanilla. Wydaje mi się, że to są takie bardzo uniwersalne kolorki, które będę mogła mieszać z innymi podkładami i że będą w większości klientkom właśnie pasowały, więc u mnie takie nowości i przebrnęliśmy przez wszystkie zakupy kosmetyczne. Następnie dzisiaj mamy z moim mężem rocznicę i chciałam mu kupić jakąś taką, wiecie, śmieszną kartkę na rocznicę. Niestety nic takiego nie znalazłam, ale znalazłam coś dla mojego psa. Słuchajcie, kupiłam taką matę. Jest to taka zwykła mata, powiedzmy na stół, natomiast ja kupiłam ją z myślą o moim psie i dam jej tutaj miseczki, bo wiecie, jak ona je, no to czasem jej coś tam zleci, czasem coś opryska, więc wolę przetrzeć taką matę niż na przykład podłogę czy ścianę. Więc brakowało mi czegoś takiego, więc jest. Następnie zamówienie, o którym tak naprawdę zapomniałam i gdyby nie to, że dostałam awizo i poszłam na pocztę, to <laughs> nie wiedziałabym, naprawdę totalnie bym zapomniała, że to zamówiłam. A zamówiłam, słuchajcie, kombinezon i zamówiłam go na Vinted. Jest nowy z metką, więc super i wygląda w ten sposób. Przepiękny kolor, taki nudziakowy, bardzo w moim stylu, jeszcze z takimi pięknymi złotymi guzikami. Jak widzicie, to wygląda jak spódniczka, jak sukienka w zasadzie, natomiast jest to kombinezon i on posiada, słuchajcie, na dole spodenki, więc będzie fantastyczny na lato. Duży taki kopertowy dekolt, bardzo fajnie. I tak pewnie będę pod niego nosić jakiś taki biustonosz, wiecie, z jakąś może koronką, albo jakiś basic, jakiś t-shirt Albo pod koszulkę. No nie wiem, coś wymyślę. No i tak pomyślałam, że może go dzisiaj założę, ponieważ wybieramy się z moim mężulem na obiad, a w zasadzie na włoską pizzę. <laughs> Ale uwielbiamy tą pizzę i bardzo chętnie tam pójdę. No i nie wiem, może założę sobie taki kombinezon. Kto wie, kto wie, nie wiem. I słuchajcie, ostatnia rzecz, która przyszła, jest to rzecz domowa. W zasadzie jest to osłona na balkon. Wygląda... Nie chcę jej teraz rozpakowywać, ale jest to taki grafitowy kolor, taka wiecie, wodoodporna osłonka. Zamówiłam ją 5-metrową i mam nadzieję, że fajnie nam się sprawdzi, ponieważ teraz na balkonie mamy taką osłonkę słomianą i ona jest już z nami ze 2 lata? Ze 2, może więcej. No ale już trochę z nami jest i nie podoba ona mi się ze względu na to, że ona się sypie. Po prostu u nas balkon mamy od strony wschodniej, no i jak jest wschód słońca i wiecie, i się nagrzeje, wysuszy się ta słoma, to ona się strasznie kruszy i później jest mnóstwo tego na balkonie, dlatego już od dłuższego czasu chciałam to zmienić. I nastał w końcu ten moment, bardzo się cieszę, że to przyszło jeszcze przed weekendem, dlatego że może znajdę czas na to, żeby zrobić to po prostu w ten weekend. Także tak wyglądają moje zakupy. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego weekendu. Buziaki! Pa, pa!